Cześć widzowie! Jesteśmy w kolejnym odcinku. Pierwszy odcinek już, jak wiecie, aktualnie wleciał. Jest ze mną wędkarzyk to ja, przywitaj się!
Siema.
No właśnie i jesteśmy już w takiej sytuacji, że zdobyliśmy trochę rzeczy. Ja teraz właśnie sobie przepalę żelazka trochę, a dokładniej to 3. Tutaj mieliśmy takiego małego cave'a.
Bo mi ukradł.
Ja oczywiście jako pierwszy znalazłem żelazo. <laughs>
Ja znalazłem, u mnie to widać.
Nie no, ale kto pierwszy wykopał po prostu rudę, ten no miał po prostu.
Jak nie powinno być. Dobra, widzowie. U Kacpra ja rozpocznę raz u siebie.
No. Ogólnie to już wiecie, jak mamy na imię, wędkarzyk ma na imię Michał, ja mam na imię Kacper, więc no spoko jest.
Siemanko, widzowie. Dzisiaj to jest druga część już.
Gdzieś się lecę.
Zostawcie łapkę w górę, suba i wbijajcie do LOLka i napiszcie w komentarzu, jak wam dzisiaj mija dzionek i ogólnie zapraszam was do oglądania. W ostatnim odcinku zdobyliśmy żelazo i to w sumie wszystko.
Isn't it Iron Pick?
Nie wiem, co on powiedział, ale gdzieś tu były dynie, to może być gdzieś wioska, widzowie. I zapraszam oczywiście do LOLka.
Idźmy na tamten biom. Wędkarzyk. Za mną. Ja teraz prowadzę. Ja filmiki robię duż. Wow.
Nie, tamten mój był dłuższy.
Według mnie mój był dłuższy. Hehe, Elka, Elka. Ej, owce mamy, owce mamy.
Widzicie, widzowie, jak on się odzywa? Powinniście mu za to napisać w komentarzu, że jest wam pobity.
Ale my w Fortnite'a nie gramy, więc... No, tylko gramy teraz w Minecrafta. Pozabijaj sobie owce, o.
Nie zacząć! A ja mam na strzała. Patrzcie, widzowie, ja mam na strzała, on ma na dwa, bo ja mam wielkie siły.
Ja. Dalej, no świnia, dlaczego włazisz mi pod drzewo? Dobra.
Tańczy, tańczy, tańczy.
Krowy tam są, więc je sobie weź.
Wiem.
Ogólnie to na noc przepalę sobie rzeczy, ale ja sobie ogólnie tutaj poprzepalam.
Żebyś spać, Kacper, jak masz te, jak masz...
No ja łóżko już mam, ja łóżko już mam, postawiłem właśnie.
Dobra, to ja... Ej, postaw crafting. Nie chce mi się robić. Jestem leniwy.
Ale crafting jest mój, pamiętaj.
Ty mi to marudzisz.
Twoje, moje, nasze wspólne.
Nie.
Tak, tak, tak.
Nie. Czekaj, ja tylko muszę sobie przepalić to jedzenie.
Tak, to zrobisz.
O, tutaj jeszcze...
Tak, robię norę.
No. Dobra, tutaj mi się przepala.
I ogólnie, no to zostawcie widzowie łapkę w górę i to nie ma, że nie możecie zostawić.
No. No właśnie, musicie, a jak nie macie ręki, to protezą.
Musicie.
<laughs> Nie no, oczywiście.
Że oni cię zaobserwują. Zasubskrybują.
No, zasubskrybują, ale naprawdę ja tylko takie sobie żarty mówię oczywiście, jak wiecie.
Tak widzowie, on to tak naprawdę robi. Ostatnio był u mnie i ktoś szedł bez rąk, widzowie.
Co?
I on zaczął nagle tańczyć.
No właśnie.
Ale uszczęśliwił tego gościa.
No.
A
Ja mu pokazałem łapkę w górę.
ja mam marchewkę ze zombiaka.
Nic wielkiego.
A jednak pajaka wielka. Ej, ja dostarczam twoje jedzenie, ser.
Dzięki, ser.
Dobra.
Ser, co to było za gówno?
Przepala się. Ama się przepala, widzowie.
Ej, tutaj mamy... A nie, myślałem, że to jakieś duże zejście do cave'a. Czekaj, ja tutaj się lekko porozglądam. W ogóle, dlaczego taki mały render jest na tych serwerach?
Tak. Nie wiem. Się spytaj serwera.
Serwer, dlaczego masz taki mały render? Chodź, chodź za mną, chodź, chodź za mną.
Nie. A ja sikierkę sobie muszę zrobić.
Chodź za mną.
Czekaj.
No to co ty robisz teraz?
No mówię, że sikierkę.
Twoja siekierka mnie nie obchodzi.
To zejdź. Dobra, widzowie. Tarcza jest, to jest, to jest. To jestem mocny. Teraz każdy musi na mnie uważać. To niebezpieczne. W ogóle widzowie, nie wiem, czy na koniec serii nie zrobimy czegoś takiego, że damy wam IP do tego serwera.
Nie, nie dajemy im. Chociaż w sumie jak my będziemy cały czas podróżować.
Na koniec serii widzowie, dostaniecie IP.
No. Podamy wam kordy.
Nie podajemy kodów, ale widzowie, ogólnie damy wam ID i będziecie sobie mogli przyjść.
No ale wszystkie odcinki będą musieli obejrzeć, żeby przyjść, bo oni będą, no wiadomo.
No i co? O, tu macie jak na razie nasze kody, ale jak na razie nie podaliśmy. Jak na razie to jest wam niepotrzebne.
No dalej, co ty robisz? Co ty w ogóle robisz?
Taki trik. Taki trik widziałem, że niby jak na drzwi, to jakoś chłop skoczył.
<laughs>
Nie. Jestem chłopem.
Wędkarzyk kopalnik. Wędkarzyk to kopalnik.
Ja tu zostaję.
Nie no, dawaj, wyłaź, musimy znaleźć tą wioskę.
Nie, to zostaję.
Jest! Zrobiłem nareszcie budki skórzane.
Ja mam 6 skóry.
No to sobie z gacie możesz zrobić.
Jak mogę gacie zrobić? Nie mogę.
A to 7 trzeba na spodnie?
Da.
Aha, zapomniałem już.
Dobra widzowie, to będzie koniec part... Nie, to jak ja mówię. No powiedzmy, że to będzie part trzeci. To jest koniec tego odcinka. I zapraszam do Lolka, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i skomentujcie, jak wam mija dzionek. Pa widzowie.
No, tak samo jak u wędkarzyka, u mnie filmik już też się kończy. Więc